Królewskie dzieci to są światła władców, których żadna wiara nie cofnie, bo oni się narodzą z dojrzałym umysłem, rozumem. Oni będą wiedzieć. Dlatego szybko zaczną mówić, szybko zaczną chodzić, szybko zaczną dojrzewać i szybko odzyskają swoją własność. A własność ich to jednego drzewa, drugiego ryby, czwartego woda, piątego ziemię, szóstego piaski, siódmego zwierzęta lądowe, nieba i wody oraz zwierzęta ludzkie. Stanisław był władcą światła istoty ludzkiej, rasy męskiej, światła dodatniego, władcy lądów. Teraz już dnia i nocy. Czy góra nie wychodzi jak S? Zawsze się ułoży jak S. O, mamy gościa. A pokażę wam coś, popatrzcie. Odbicie w szybie. Co widzicie? A teraz. Widzicie mnie?
A jak dam światło? A teraz. Z kątem. Widzicie mnie? Widzicie, że lustrzane odbicie ma potężne znaczenie? Bo jest barwa, rysa, wszystko odwrócone. Inaczej można odczytywać. I całkiem inne zastosowanie ma oko, które widzi to. Rozum, który odczytuje. O jakiej wiedzy możecie ze mną porozmawiać? O jakim życiu? O jakiej dojrzałości? O jakim wychowaniu dziecka? O jakiej pracy? O jakim zarabianiu? Władcy bardzo ubolewali nad tym, że tylu was poumiera. 80% prawie. No, ile jest? Wy ile mówicie, że jest was ile? 5 miliardów? Jest was 5 miliardów? A ja powiem, że jest was 80 miliardów. I 80% z tego, to ile to będzie? 8 miliardów? Dobrze mówię? Bo wasza matematyka jest bardzo cofnięta w rozwoju. Stanisław nie chciał chodzić do szkoły. Wiecie dlaczego? Bo zrozumiał, że cały rok jest bez sensu, gdy może się nauczyć 30 pytań i zaliczyć cały rok. Więc wyjebany miał na szkołę. I wyjebany miał na oceny. A wy? Bo ma maturę. Wylądował w kopalni, zwolnili go jak szmatę, dał życie, uratował życie, kochał życie, życie mu odwzajemniło. Ale istota ludzka decyduje dla satysfakcji czy dla Poczucia wyższości, wielkości. Kosztem czyjegoś życia, czyichś uczuć, czyjejś pracy, czyjegoś życia. Aha. Ja sobie tu gadu, gadu, a na górze, kurwa, zapierdol. Mają co robić. Stanisław na samym początku się dziwił. Skoro ja się patrzę słońce, widzę, kurwa, coraz więcej. Rozumiem coraz więcej. Coraz bardziej jestem przerażony, przestraszony i zrezygnowany z życia. Męczyć się, by nikt nie zrozumiał, że kocha człowiek swoje dzieci, rozumie, co jest dobre, a co złe. Jak to powinno funkcjonować. Jak wytłumaczyć człowiekowi, który ma dwójkę dzieci, chodzi do kościoła, patrzy się na człowieka, który nie ma dziecka, wysławia światło Jezusa Chrystusa, słucha Słowa Bożego i modli się do Boga w kościele, a nie do nieba. Jak ma się modlić, jak nie wie do kogo? Jak nie wie do kogo, no to się modli w kościele, bo wie, że tam wszyscy siedzą i wszyscy się modlą, nikt się nie wstydzi. A modlisz się, idę do kościoła się pomodlić. Co robisz? A rozmawiam z Bogiem. Na polu? To jakiś nienormalny jesteś? Ty przesiadujesz godzinę czasu w niedzielę, w kościele. 4 w miesiącu. 4 godziny. 10 to będzie 42, 48 godzin w ciągu roku. Samych niedziel. A jak ja siedzę 48 godzin, dzień i noc, na polu, jako jedyny, to jestem nienormalny narkoman, chory psychicznie.
Tylko że ja się przez te 48 godzin 10 patrzę w słońce, a 4 księżyc i gwiazdozbiory. A ty? I rozmawiam z synem Stanisławem, z synem Sarrasem, albo oni rozmawiają ze mną lub z przyjaciółmi. A ty z kim rozmawiasz?